Witam Was serdecznie w moim małym studio, w którym powstają nasze odcinki. W tym miejscu też rozpakowuję wszystkie sprzęty, szykuję sobie różne testy i tak dalej. Ale chciałem Wam powiedzieć o bardzo ciekawej sytuacji, dlatego że właśnie przyszedł nam komplecik dla jednego z naszych młodych kolegów. Jest świetna promocja, słuchajcie. Taki zestaw w tej chwili można kupić w bardzo korzystnej cenie. Mówimy o Pulsarze C pięćdziesiąt, czyli bardzo dobra noktowizja, dzień i noc. No po prostu znany, dobry sprzęcik. W zestawie z takim malutkim, budżetowym termowizorkiem Pulsar X N trzydzieści F, który ma trzydzieści milimetrów obiektyw, wymienne baterie i uwaga, dziś kosztuje on w tym zestawie trzy tysiące złotych. trzy tysiące złotych za działającą bardzo dobrze, oczywiście nie topową, budżetową termowizję. Uwaga, normalna cena tego zestawu to jest jedenaście tysięcy czterysta złotych. Natomiast w tym zestawie o trzy tysiące złotych taniej, czyli osiem tysięcy czterysta złotych.